Sanah porównana do Zenka Martyniuka. Wszystko cover piosenki z Wiedźmina 3. Sanah porównana do Zenka Martyniuka. Wszystko przez cover piosenki z Wiedźmina 3. Sanah już 3 lata temu nagrała pierwszą wersję coveru słynnej piosenki Wilcza zamieć, nazywana również pieśnią Priscilli. Sanah śpiewa o miłości Geralta i Yennefer, choć w tekście nie ma wymienionych ich imion. Jednak zwrotki nawiązują do wyglądu Yennefer, fiołkowe oczy, i opowiadania Andrzeja Sapkowskiego Ostatnie życzenie. Z okazji odświeżonej wersji gry Wiedźmin 3, Dziki Gon, polskie studio CD Projekt Red zaprosiło Zuzannę Grabowską do ponownego wykonania coveru. Wierni fani i gracze, którzy przyzwyczaili się do jednej wersji, często nie akceptują nowości. Nie inaczej stało się z coverem pieśni Priscilli w wykonaniu Sanah. W mediach społecznościowych portalu gry online internauci wyrazili swoje wrażenia po usłyszeniu piosenki Zuzanny. Jak można było się domyślić, nie byli oni zadowoleni. Nas jednak zaskoczyło porównanie Sanah do Zenka Martyniuka. Czy faktycznie jest aż tak źle? Uważam, że pomimo umiejętności muzyczno-wokalnych Sanah, oryginał jest lepszy. W coverze brakuje mi głębi i uczucia. Oryginał chwyta za serce, cover nie napisał internauta. Inny dodał, skrzekliwy niczym Zenek. Za nic nie jestem, od kilku chwil, wyzbyć się skojarzenia z niejakim Zenkiem. Sorka, ale dla mnie jest to równie skrzekliwe, jak twórczość pana od oczu zielonych. To charakterystycznie nadużywane vibrato i kozia maniera trochę irytują, a szkoda. Bo klip jest klimatyczny. Mam wrażenie, że gdyby śpiewała normalnym głosem, wyszłoby o wiele lepiej. Ogląda się przyjemnie, słucha dramatycznie. Profanacja. Nie zabrakło też pozytywnych opinii, a jedną z najlepszych była od Tomasza Raczka. Krytyk filmowy porównał Sanah do Bjork i Kate Bush. Warto przypomnieć, że tekst piosenki stworzyła scenarzystka gry, Aleksandra Motyka. A muzykę do piosenki użytej w grze komputerowej Wiedźmin 3, Dziki Gon zbudował Marcin Przybyłowicz. W oryginalnej wersji utworu zaśpiewała Anna Terpiłowska z Teatru Syrena. Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdą na przekór otwórz te rany. A potem zaleczesz w zawiły losu ułożę się wzdłuż moich snów, uciekasz nad ranem cierpka jak agrest. Słodka jak bez chce śnić czarne loki splątane i fiołkowe oczy mokre od łez za wilczym śladem podążaj w zamieci twoje serce wytropię uparte przez gniew i smutek stwardniałe w kamień rozpalę usta smagane wiatrem z moich snów uciekasz nad ranem cierpka jak agrest.
Słodka jak bez chce śnić czarne loki splątane i fiołkowe oczy mokre od łez. Nie wiem, czy jesteś moim przeznaczeniem, czy przez ślepy traf miłość nas związała, kiedy wyrzekłem moje życzenie, czyś mnie wbrew sobie wtedy pokochała, z moich snów uciekasz nad ranem cierpka jak agrest. Słodka jak bez chce śnić czarne loki splątane i fiołkowe oczy mokre od łez.